Droga wojewódzka numer 33, czyli ulica Jastrzębska, zostanie wyremontowana. Zarząd Województwa Śląskiego przyznał dodatkowe środki na zrealizowanie inwestycji.
Bardzo gorące podziękowania dla zarządu województwa, dla władz województwa, dla radnych, którzy zagłosowali za tą uchwałą. Jest to 52 miliony złotych na cały odcinek między Wodzisławiem a Pszczyną w latach 2022-2021. To oznacza, że przetarg, który był prowadzony przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, będzie mógł zostać rozstrzygnięty.
Remont ponad 23-kilometrowego odcinka zostanie podzielony na dwa etapy. Pierwszy obejmujący Wodzisław Śląski i Mszanę, drugi Pawłowice i Pszczynę. Brązowo-zielona, częściowo zabudowana z daszkiem i przewijakiem. W rodzinnym parku rozrywki Trzy Wzgórza, tuż obok placu zabaw, pojawiła się ławka dla matek karmiących.
Ta ławka to taki bardzo funkcjonalny obiekt, który sprawi, że warunki opieki nad dziećmi będą bardziej komfortowe, rodzice będą w wygodniejszy sposób mogli przebierać dzieci, przewijać dzieci czy też karmić.
Taka ławka w Wodzisławiu Śląskim to nowość.
Bardzo się to przyda dla młodych mam.
Jak jest lato, to jasne, zimą to wiadomo, nie? To tutaj mamy przewijak, ale tak, no to myślę, że się to sprawdzi.
I bardzo dobrze. Jestem za.
Fajna sprawa, to nawet nie wiedziałam, że to przewijak, przydałoby się coś takiego.
Lokalizację ławek wskazywali mieszkańcy. Z czasem w mieście pojawią się kolejne ławki dla karmiących. Wodzisław Śląski przygotowuje się do jubileuszowych 50. Dni Miasta. Wielkie świętowanie co roku otwierają członkowie amatorskiego ruchu artystycznego działającego przy Wodzisławskim Centrum Kultury. To ponad 800 osób, a wśród nich członkowie zespołu pieśni i tańca Władysławia.
Uczymy się tańców ludowych, ale właśnie nie tylko z tego naszego śląskiego rejonu.
Jest to zespół pieśni i tańca, więc przoduje muzyka ludowa, folklorystyczna, ale nie tylko naszego regionu. Mamy w repertuarze bardzo wiele opracowań regionów polskich, ale również tańce zagraniczne.
Zespół działa od 37 lat. Władysławia wielokrotnie reprezentowała Wodzisław Śląski na wielu międzynarodowych festiwalach, m.in. w Niemczech, Francji, we Włoszech, Czarnogórze, na Węgrzech, Serbii, Bułgarii i Portugalii.